Tak więc nie słowa, a czyny się liczą i po czynach należy polityków oceniać. I w tym obszarze, za którym opowiadam, myślę, że te
Tak rzecze Zbigniew Ziobro. Po czynach trzeba polityków oceniać. Dzień dobry Państwu. Zbigniew Kękuś. Po pierwsze Polak, odcinek 180, tytuł Oszuście Jarosławie Kaczyński. Co z odszkodowaniami od Niemiec? Żydowska okupacja Polski, 3 października 2019 roku. Proszę Państwa, na chwilkę wrócę do PPP 179. To był ten Mateusz Morawiecki zesra się znowu ze strachu, czy mnie złoży w ofierze Żydom i tak dalej, i tak dalej. Państwa, prezentowałem Państwu w tamtym materiale pismo, które wysłałem do prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego. Tak się złożyło, że później byłem w Warszawie w poniedziałek w tym tygodniu i złożyłem je osobiście. 23 września Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, dziennik podawczy i złożono w trzech egzemplarzach. Pan Morawiecki, pan Kryński, pan Miller. Kryński to jest ten ignorant, którego w szczegółach zaprezentowałem w tym materiale. Pan Miller to jest Piotr Miller, to jest rzecznik prasowy rządu. I ja poinformowałem tym pismem pana prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego, że 3 października z przyczyn, które w tym piśmie przedstawiłem, stawię się w biurze podawczym Kancelarii Prezesa Rady Ministrów i poproszę o spotkanie z panem Kryńskim. Jeśli jego nie będzie, to poproszę o spotkanie z rzecznikiem prasowym rządu Piotrem Millerem. No i dlatego w trzech egzemplarzach. Poza tym kopię tego pisma do Mateusza Morawieckiego złożyłem, skierowałem do ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry i złożyłem osobiście w biurze podawczym Ministerstwa Sprawiedliwości i skierowałem również kopię do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, naszego niezłomnego Dudy. Przypomnę, że w tym materiale prezentowałem uzasadnienie dla mojego wniosku o przyznanie mi przez prezesa Rady Ministrów świadczenia rentowego, tak zwanej renty specjalnej w kwocie 35 tysięcy złotych miesięcznie brutto. Niektórzy z Państwa pytają w komentarzach oburzeni: Kękuś, a dlaczegoż ty chcesz 35 tysięcy brutto? Proszę Państwa, dlatego, że na tych 35 tysięcy, żeby takie zarobki osiągnąć, ja pracowałem wcześniej przez 25 lat, to znaczy przez 10 lat w Akademii Ekonomicznej w Krakowie, gdzie byłem asystentem, gdzie uzyskałem tytuł doktora, a później przez wiele lat na kierowniczych, dyrektorskich stanowiskach w korporacjach i tego wynagrodzenia z przyczyn, które przedstawiłem szczegółowo w tym materiale, pozbawiła mnie gromada tumanów złośliwych, mściwych która postanowiła uczynić mnie przestępcą. Informowałem Państwa, że tym pismem z 19 czerwca z Prokuratury Krajowej, autorka Agata Piasny, prokurator Prokuratury Krajowej, poinformowano mnie, że minister sprawiedliwości, prokurator generalny wniósł do Sądu Najwyższego kasację na moją korzyść od postanowienia sędzi Sądu Rejonowego w Dębicy, kończącego sprawę, w której byłem ścigany przez prawie 10 lat, przez sporo ponad 9 lat, no i w której minister sprawiedliwości, prokurator generalny Zbigniew Ziobro, ten, który mówi, żeby oceniać po czynach, przez 3 lata nie rozpoznawał, w tym 2 razy mnie oszukał, mojego wniosku o wniesienie kasacji od tego właśnie postanowienia sędzi Beaty Strój. Proszę Państwa, dlaczego 35 tysięcy? Ponieważ, jak powiedziałem, ja nie chcę nic ponad to, co zarabiałem wtedy, kiedy mnie z powodu aktu oskarżenia wniesionego przez prokuratora Radosława Ridan wyrzucono z pracy. Tyle, dokładnie tyle zarabiałem w 2006 roku w ING, <coughs> przepraszam, w ING Banku Śląskim SA. A ile oni zarabiają? Proszę Państwa, pismo z 2016 roku Radosława Ridan, ten tuman, autorka aktu oskarżenia przeciwko mnie, zarabiała 10 917 tysięcy. 5 września 2016 roku pismo prokuratora okręgowego Rafała Babińskiego. Nadzorująca prowadzono przez nią postępowanie Lidia Jareczkowska jest prokuratorem prokuratury okręgowej, ona była przez kilka lat prokuratorem okręgowym w Krakowie, 12 258. Kosmaty, ściągnięty przez Ziobrę do prokuratury krajowej, 13 396. Kowalczyk, ona była później prokuratorem rejonowym, też nadzorowała tak samo jak Kosmaty to postępowanie prowadzone, zarabiała już gdy przestała być prokuratorem rejonowym 10 917. No i Kuśnierz Edyta też nadzorowała postępowanie prowadzone przez Ridan, przeniesiona służbowo do prokuratury krajowej. A później zarabiali, ich zarobki rosną. Ridan, prokurator prokuratury okręgowej, ten jeden z największych tumanów wśród prokuratorów, 13 421, a Jaryczkowska 13 928, to jest pismo z 28 września 2018 roku, zastępca prokuratora okręgowego w Krakowie Marcin Lichosik. Ci, którzy mnie uczynili przestępcą, ci, którzy się czuli pokrzywdzeni przeze mnie, sędziowie Sądu Apelacyjnego, pismo z 2018 roku wiceprezesa Sądu Apelacyjnego w Krakowie Polańskiego do mnie, Kowacz Braun 16 359, Kremer 18 680, Kustrybek, sędzia w stanie spoczynku 12 269, Sobierajski, sędzia w stanie spoczynku, to znaczy teraz w areszcie od dość dawna 2269. Jeśli chodzi o sędziny Sądu Okręgowego w Krakowie, które mnie uczyniły przestępcą, czując się pokrzywdzone przeze mnie, to z kolei pismo do mnie Wiceprezesa Sądu Okręgowego w Krakowie Mieczysława Potejko z 2018 roku, z września. I mamy Dyrga. One już są wszystkie na emeryturze w tej chwili. 11 091, Ferek 11 091, Karcz-Wojnicka 1066, Kłosińska 1190, Agnieszka Oklejak 1190, Osuch 10 446, no i ten tuman godna w cudzysłowie następczyni Oklejak i Dyrgi na stanowisku przewodniczący Wydziału 11 Cywilnego Rodzinnego Sądu Okręgowego w Krakowie Struzik 16 123, oszustka, kłamca, wydała wyrok, który został później uchylony z jej winy. Agata Wasilewska, kawałek sędzia sadystka, członkini Kolegium Sądu Okręgowego w Krakowie 13 928. A ja, proszę Państwa, dostaję informację z ZUS-u, dostaję takie informacje, że będę otrzymywał emeryturę jak dożyję, bo na razie mnie ziobryści z Morawiecczykami chcą umieścić w szpitalu psychiatrycznym. Będę dostawał emeryturę w kwocie około 1000 zł. No i sędzia Beata Stój, która wydała postanowienie, ścigając mnie wcześniej przez kilka lat, kończące sprawę 11 924, pismo z 2016 roku. I Tomasz Kuczma, ten łajdak, który posiadając dowody mojej niewinności wydał skazujący mnie wyrok w grudniu 2007 roku 10 644. Zatem, proszę Państwa, no nie miejcie mi za złe, ja nie chcę nic ponad to, co powtarzam jeszcze raz, bez waloryzacji, bez inflacji, w szczegółach mówiłem o tym w tym materiale. 35 tysięcy złotych brutto zarabiałem, tego mnie pozbawili. Proszę Państwa, a teraz wracam już do głównego wątku, zatem do tematu, do tytułu tego materiału. Informowałem Państwa w PPP 179, jaka była odpowiedź dla mnie podwładnej Mateusza Morawieckiego, gdy w maju tego roku złożyłem wniosek o przyznanie mi świadczenia rentowego w kwocie 2500 zł. Pozwolę sobie fragment jeszcze raz zacytować. Uprzejmie informuję, że do zespołu do świadczeń specjalnych w Biurze Prezesa Rady Ministrów wpłynął Pana wniosek 8 maja 2019 o przyznanie Panu renty specjalnej. Tak zaczyna pismo radca szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Beata Osińska. Potwierdza stan faktyczny i później. W związku z powyższym uprzejmie wyjaśniam, że wprawdzie prezes Rady Ministrów posiada, to bardzo ważne, posiada możliwość przyznania świadczenia emerytalnego bądź rentowego na podstawie artykułu 82 ust. 1 ustawy z dnia 17 grudnia 1998 roku o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Są to tak zwane emerytury specjalne lub tak zwane renty specjalne. Niemniej jednak celem przyznania tego typu świadczenia jest uhonorowanie osób, które mają wybitne, indywidualne, także w znaczeniu niepowtarzalne zasługi i osiągnięcia w określonej dziedzinie aktywności. Równoległą przesłanką uzasadniającą przyznanie przez prezesa Rady Ministrów emerytury lub renty w omawianym trybie może być katastrofalne zdarzenie losowe, które posiada element wyjątkowości. Takie rozumienie wyżej wymienionego uprawnienia prezesa Rady Ministrów potwierdzone zostało m.in. przez dotychczasowe orzecznictwo administracyjne. No i w dalszym ciągu informuje mnie pani Osińska, że pierwszymi, którzy mają Zająć się mną. Pierwszymi, którzy mają mi udzielać pomocy finansowej, są osoby, które są zobowiązane do alimentacji, czyli na przykład moja rodzina, to znaczy oni mnie pozbawili pracy, zrobili przestępcą, zniszczyli mi życie, mam na myśli sędziów, prokuratorów, ale utrzymywać mnie mają moje dzieci, bo tak stanowi podwładna pana Morawieckiego. I gdybym się ubiegał w dalszym ciągu, to przede wszystkim proszę o jasne i dokładne udokumentowanie okoliczności, które wskazują, że legitymuje się pan wybitnymi i niepowtarzalnymi osiągnięciami w jakiejś dziedzinie aktywności. Natomiast w przypadku powoływania się na szczególne zdarzenie losowe proszę o jego opisanie i udokumentowanie, w tym wykazanie wymaganego elementu wyjątkowości. No więc, proszę Państwa, w tym materiale przedstawiłem, a w piśmie do prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego zaprezentowałem tą wyjątkowość. Myślę, że po pierwsze myślę, że nie ma drugiego takiego przypadku w historii cywilizowanego świata, żeby Rzecznik Praw Obywatelskich uczynił obywatela przestępcą za słowa o nim, a tak ze mną uczynił Rzecznik Praw Obywatelskich Andrzej Zoll. Po drugie, nie ma drugiego takiego przypadku, myślę, żeby aż 15 sędziów poczuło się przez obywatela pokrzywdzonych i żeby uczynili obywatela przestępcą. Po trzecie, myślę, że nie ma takiego przypadku, żeby obywatel był ścigany za czyny, których nie popełnił przez, żeby był ścigany za czyny, których nie popełnił przez prawie 10 lat. No i myślę, że nie ma takiego przypadku, żeby minister sprawiedliwości, prokurator generalny rozpoznawał wniosek o kasację przez łącznie 3 lata, w tym, żeby 2 razy oszukał obywatela, który prosi go o wniesienie kasacji. A tak było w moim przypadku, Ziobro oszukał mnie 2 razy.